Mamy dobrą informację dla mieszkańców Starego Strącza, myślę, że chyba najbardziej dla tych młodszych. W Starym Strączu powstanie boisko wielofunkcyjne. Jak to boisko będzie wyglądać i z jakich środków będzie finansowane?
No, czekaliśmy na tego typu inwestycje w miejscowościach wiejskich. W Starym Strączu będziemy budowali boisko wielofunkcyjne. Jest to boisko, które chcemy wybudować z tak zwanego montażu finansowego. 33% dofinansowania pragniemy uzyskać z Ministerstwa Sportu, reszta będzie z budżetu gminy. Cały obiekt będzie obiektem wielofunkcyjnym. Boisko długości 46 metrów, szerokości 32 metrów, czyli pełen wymiar do piłki ręcznej, dwa boiska do koszykówki, siatkówka. Poliuretan będzie jako nawierzchnia służył. Będzie to ogrodzone piłkochwytami, ogrodzenie nowe z pełnym drenażem dla wód opadowych. Myślę, że mieszkańcy, przede wszystkim młodzież, dzieci ze Starego Strącza będą miały wreszcie smak jakiegoś większego sportu, wykorzystania obiektu i tworzenia nowych drużyn, może zespołów i rozwoju sportu na terenie wsi. Kwestia, na pewno kwestia cenowa Pana interesuje. Chcielibyśmy, żeby to było w miarę jak najtańsze. Niestety z kalkulacji wynika, że to jest około miliona złotych koszt takiego boiska. Natomiast wiadomo, że po przetargu ta cena zejdzie w dół. Planowaliśmy wybudowanie boiska także w szkole podstawowej w Sławie. No, przepraszam, no ale nie stać nas na budowę dwóch boisk w jednym roku. No zobaczymy, może się uda jeszcze z jakichś środków tak zwanych montażowych, może z innych źródeł finansowych otrzymamy środki i wtedy Sława na pewno też będzie miała boisko u siebie. Boisko, które też się tej szkole należy.
No i myślę, że coś, co również mieszkańców Starego Strącza interesuje, kiedy by ewentualnie ruszyły prace i kiedy to boisko jest szansa, że powstanie.
Wniosek został złożony do Ministerstwa Sportu i my czekać będziemy teraz na decyzję. Natomiast co by się nie działo, jakby się nie działo, to na pewno budżet następnego roku, czyli 2014, przygotowany jest na inwestycje. Czyli gdybyśmy dostali w tym roku środki albo decyzję, to przystępujemy w tym roku do tak zwanych procedur przetargowych, natomiast wykonawstwo fizyczne będzie w następnym roku. Jeżeli nie dostaniemy z Ministerstwa Sportu dofinansowania, na pewno to boisko będzie stało wybudowane w następnym roku z budżetu gminy.